Ten prosty ażurowy wzór składa się z dwunastu rzędów. W pierwszym rzędzie wykonaj dwa oczka prawe, a następnie powtarzaj do piątego oczka przed końcem sekwencję. Zrób narzut, zdejmij jedno oczko, przerób dwa oczka razem na prawo, przeciągnij zdjęte oczko nad oczkiem prawym, zrób narzut i trzy oczka prawe. Po czym zrób narzut, zdejmij jedno oczko, przerób dwa oczka razem na prawo, przeciągnij zdjęte oczko nad oczkiem prawym, zrób narzut i dwa oczka prawe. W drugim rzędzie przerób wszystkie oczka na lewo. Trzeci rząd jest powtórzeniem rzędu pierwszego. Wykonaj teraz trzy rzędy ściegiem pończoszniczym, zaczynając od rzędu oczek lewych. W rzędzie siódmym zacznij od przerobienia pięciu oczek na prawo, a następnie powtarzaj do drugiego oczka przed końcem sekwencję. Zrób narzut, zdejmij jedno oczko, przerób dwa oczka razem na prawo, przeciągnij zdjęte oczko nad oczkiem prawym, zrób narzut i trzy oczka prawe. Ostatnie dwa oczka przerób na prawo. W rzędzie ósmym wykonaj same oczka lewe, po czym powtórz rząd siódmy. Będzie to rząd dziewiąty.
Wykonaj ponownie trzy rzędy ściegiem pończoszniczym, zaczynając od rzędu oczek lewych. Te dwanaście rzędów stanowi wzór. Powtarzaj go, aż robótka osiągnie pożądaną długość.